Pomyślałam, że porozmawiamy dziś o tym, co to znaczy doceniać siebie. To jest taki temat, który jednych ciekawi, jednych drażni. Jedni mówią, że to jakaś bzdura, bo ciągle się teraz ostatnio przecież o tym mówi. Polub siebie, pokochaj, doceń, poznaj swoją wartość. No i można powiedzieć, że część ludności się tym przejmuje i się stara o to i zależy im na tym, a część mówi, to jakaś bzdura, to jakieś fanaberie, to znowu są pomysły jakichś psychoterapeutów i psychologów. No różnie bywa, każdemu wolno, słuchajcie, tak jak chce. To jest najważniejsza rzecz a propos doceń siebie. Każdemu wolno tak, jak mu potrzeba. Tylko teraz pytanie, co mi potrzeba? Powiem wam coś takiego, nie wiem, może dziwnego, a może zwykłego dla was, że nie zawsze wiemy, co nam potrzeba. Dlaczego? <laughs> Dlatego, że nas bardzo konsekwentnie uczą, właściwie tresują, kochani, żeby nam było potrzeba czegoś trochę innego, niż my naprawdę chcemy. No, nie będę się teraz wdawała w to, kto to robi. Oczywiście nasze wychowanie globalnie i dom, i autorytety, i media, i no, wszyscy, którzy na nas mają wpływ. Co to jest z tym docenianiem? Docenianie jest naprawdę ważne, nawet dla tych, którzy mówią, że jest nieważne. Polega na tym, że bardzo pragniemy, potrzebujemy mieć uznanie. Jest to jedna z takich podstawowych potrzeb ludzkich, żebyśmy czuli, że jesteśmy zauważeni, że jesteśmy kimś dla ludzi, że się jakoś wyróżniamy, że mają do nas stosunek, że w ogóle nas wybierają, że są... To wszystko jest z zewnątrz, prawda? To jest, uczymy się tego, że jeżeli nas wybierają, doceniają, jeszcze to podkreślą, jeszcze nas nagrodzą, to jesteśmy wtedy w porządku. No to możemy tak się ucieszyć, tylko że często nie na długo, bo na przykład ktoś znowu potem nam zrobi jakąś uwagę krytyczną albo nie do końca jest z nas zadowolony, no to nam się wtedy na przykład rozpada to dobre zadowolenie z siebie, ten stan takiego poczucia, że jestem okej. No i oczywiście mówię o ludziach, którzy są bardziej nastawieni na tak zwaną zewnątrz sterowność. A to sporo z nas tak ma, ponieważ dostajemy za mało pochwał w dzieciństwie i później, a za dużo bardzo słów krytycznych. I jest nam niełatwo siebie docenić, jest nam trudno poczuć, że ta najważniejsza wartość, najważniejsza baza, najważniejszy punkt, w którym się ma w nas pojawiać poczucie takiego dobrego osadzenia w sobie, takiej też jakiegoś zaufania do siebie, jakiegoś poczucia wartości, o którym się często mówi, że ono się tak naprawdę najbardziej ma osadzić w nas, wewnątrz naszego tak zwanego organizmu. Czasem nam się wydaje, że to ma być w umyśle, czasem nam się wydaje, że to polega na tym, żebyśmy nie robili błędów, czasem to nam się wydaje, że mamy ten stan mieć cały czas, bo jak go nie mamy cały czas, to znaczy, że go w ogóle nie mamy. Więc oczywiście nie można mieć żadnego stanu cały czas, ani stanu szczęścia, ani spokoju, ale również jest to dobra pociecha, że też takich bardzo złych stanów też nie można mieć cały czas, bo jednak przerywane są jakimiś innymi. Ja wiem, że są ludzie, którzy mają częściej i więcej na przykład lęk w sobie, czy jakiś niepokój, czy jakieś poczucie smutku, ale oni też czasami się uśmiechną, czasem coś ich zachwyci, czasem coś ich zadziwi, zdenerwuje, więc jest taki płodozmian w człowieku, normalny zupełnie. Więc to, żebyśmy siebie doceniali totalnie, to nie wyjdzie nigdy nikomu, żeby nie wiem jak się starał. Natomiast o co chodzi? Żeby tego było więcej niż mniej. Czyli żebyśmy mieli taką w sobie dyspozycję, takie poczucie takiego potencjału, że <clears throat> w każdej chwili, może nie w każdej chwili, ale że jak nam się troszkę obsunie to poczucie wartości, że może jak się trochę zmartwimy, że coś nam nie wyszło, tak jak chcieliśmy, albo jak ktoś chciał, co naprawdę, kochani, jest trochę mniej ważne niż to, że myśmy chcieli, to sobie będziemy mogli wrócić do tego docenienia, do tego poczucia, że jestem w porządku, że jestem okej. To są bardzo fajne słowa. Jestem w porządku. Cokolwiek robię, to taka fajna afirmacja. Na pewno wiecie, co to są afirmacje. To jest taka myśl absolutnie pozytywna, w czasie teraźniejszym już spełniona. Czyli nie będę dopiero w porządku, jak na przykład zrobię maturę, albo skończę studia, albo kupię samochód, albo uwiodę tą panienkę, która mi się podoba, tylko jestem już w porządku. Czyli niezależnie od tego, co mi nie pasuje, to ja to i tak w sobie akceptuję. Właśnie to jest bardzo ciekawy kawałek, aspekt tego tematu, że jak to ja mówię, nie sztuka siebie akceptować w celofanie i z kokardką, kiedy jesteśmy wypindrzeni, tacy bardzo nastawieni na robienie dobrego wrażenia. Bardzo ważne, żebyśmy siebie akceptowali w każdej postaci. Może powiedziałam sprzeczność, bo przedtem powiedziałam, że nie zawsze, a w każdej postaci to niby zawsze. No, pasuje to do siebie, to nie jest sprzeczność. Każda postać polega na tym, że na przykład jesteśmy dzisiaj niechętni, nie chce nam się nic robić, mamy taki stan pod tytułem, żebym z łóżka nie wyszła. Zdarza wam się, bo mnie tak. Normalne, ludzkie, absolutnie okej. I wtedy polubić to i polubić siebie, bo mam prawo do czegoś takiego. W ogóle docenić się, to traktować się jako człowieka, który nie jest do poprawki. Ja często mówię i właściwie prawie zawsze, prawie zawsze zaczynam moje grupy terapeutyczne od tego, słuchajcie, nie jesteście tutaj do poprawki. Jesteście tutaj po to, żeby wam było lepiej w takich sferach, w których chcecie, żeby wam się zrobiło jeszcze fajniej niż jest. Oczywiście ludzie mają taką często tendencję do tego, żeby bardziej zwracać uwagę na to, czego im brak, niż na to, co mają. No bo mamy, no to już jest, prawda? A jak nie mamy, no to o Boże, tak byśmy chcieli mieć. Chcielibyśmy mieć poczucie zadowolenia z siebie i jak go nie mamy, to na przykład nie lubimy tych, którzy je mają. Może nie lubimy, może zazdrościmy, może czasami niestety zawiścimy, troszkę ich może krytykujemy albo się ich czepiamy i mówimy, że to nieprawda. Szczególnie trudno człowiekowi, który rzadko się dobrze ze sobą czuje, uwierzyć, że są ludzie, którzy się często ze sobą dobrze czują. Czasem nawet można powiedzieć, że podejrzewają ich o udawanie, o sztuczność. Ja myślę, kochani, że nie warto tak. Warto raczej powiedzieć, jak oni potrafią, to ja też będę mógł czy mogła. Że mogę się tego nauczyć, a można się tego nauczyć, że mogę przestawić jakby swoje, taką wajchę przełożyć z takich negatywnych rzeczy na pozytywne. Bardzo tu dobrze robi praca z afirmacjami. Ona jest czasami trochę obśmiewana jako, że to niby się mówi, że wszystko sobie można afirmacją zrobić. Wszystkiego nie można, ale sporo. To, co można, to zmienić myślenie. Nastawić myślenie na szukanie pozytywów. I teraz zobaczcie, takie jest zdanie, które ja bardzo lubię, co odkryłam, że takie dwa zdania są prawdziwe. Jedno jest takie, dobre zawsze mija, a złe zawsze wraca. A drugie zdanie jest takie, złe zawsze mija, a dobre zawsze wraca. No i zobaczcie, niby o tym samym. Natomiast jak sobie pomyślę, że jak jest mi kiepsko, to na pewno mi się zrobi dobrze, też potem, to naprawdę lepiej robi. Na umysł, na brzuszek, na samopoczucie. A propos brzucha, to w brzuchu mamy emocje i w brzuchu czujemy, nie w głowie, kochani. Wyjdźcie trochę z głowy, zacznijcie sobie głaskać swój brzuch, zacznijcie i metaforycznie mówię, i dosłownie mówię, zacznijcie siebie głaskać, zacznijcie siebie lepiej traktować. Jeżeli mówię do tych, którzy już to robią, to zawsze możecie jeszcze bardziej. I nie wierzcie w takie zdanie rodziców, którzy czasem mówi tak, jak będę cię chwalić, to będziesz zarozumiała. Nie wolno dziecka za bardzo tak traktować, że wszystko dobrze, bo przestanie robić, bo będzie leniem, bo się nie będzie za nic chciał zabrać. To nieprawda. Człowiek wcale nie lubi nic nie robić. Człowiek wcale nie lubi. Lenistwo to poza tym jest w ogóle zupełnie inna sprawa. To jest przyjemność. Jak ci przestaje sprawiać przyjemność, to przestań się lenić, tylko zabierz się do roboty, bo to nie warto. Natomiast wiedz o tym, że jeśli będziesz siebie traktować coraz lepiej, to twój organizm własny ci to bardzo zwróci, bo będzie coraz zdrowszy, będziesz mieć ochotę na coraz więcej fajnych zadań, ludzie cię będą bardziej przyjmować, akceptować, bo ty też będziesz dla nich milszy. Jak siebie docenisz, to doceniasz i innych łatwiej. Po prostu lepiej się żyje. Pamiętajcie, żeby subskrybować mój kanał, bo wtedy nie ominiecie kolejnych tematów. Powodzenia!